Siema, witam wszystkich. Szykuje się kolejna zasiadka. Dzisiaj właśnie sobie pływam, sonduję i wybieram miejscówkę. W sumie już wybrałem. Tak to wygląda. Echosonda pokazuje 5,2. No to jest 5,40 gdzieś głębokości. Płasko. Pokazuje jakąś tam drobnicę. Woda prawie 20 stopni. Dzisiaj będę nęcił ziarnami i kulkami. Około 3 kg kukurydzy i do tego kuleczki i pellet. Około 4 kg. Standardowo, słodkie, ze śmierdzielem. Mamy squida, mamy kraba, mamy fresh fruity, ananas. Wszystko z Genesis. Więc teraz będę sypał. Kamerkę też już wrzuciłem do wody. O, tu już stoi mój marker. Taki spławiczek, tam jest kamerka. Tam się wszystko nagrywa. Chcę zobaczyć, co tam jest na dnie, na tej głębokości. I co, biorę się do sypania. I tak, jestem już na rybkach. Siedzę już parę godzin. W ogóle się zastanawiałem, czy dzisiaj przyjechać. Od rana padało. Momentami nawet lało. Ale mówię tak, miejscówka przygotowana, wszystko spakowane. Mówię, nic, jadę. Może na chwilę przestanie padać, zdążę się rozłożyć. Po drodze jak już jechałem, przestało padać. Przyjechałem na miejscówkę. Piękna pogoda, wręcz gorąco, parno. Nie wziąłem krótkich spodenek, musiałem siedzieć w bokserkach. Naprawdę cały dzień piękna pogoda, więc dobrze, że przyjechałem. I jak do tej pory dwa brania, jeden mały karpik i druga rybka się spięła.
Obydwa brania na Shellfish Plum, Genesis. Jak na razie killer. Zawsze na jeden zestaw go zakładam i nie ma, że boli. Na każdej wodzie jakieś branie. Zobaczymy, co jeszcze pod wieczór, co w nocy, co jutro.
Jest branie, ale jedzie. Nie wychodzę, jest burza. Może to jest ryba życia? Zaraz mi spadnie wędka. Mogłoby już przestać padać. Nie, nie ma szans, ja nie wychodzę. Nie dotknę teraz tej wędki. Żeby tylko nie spadła. No masakra, no. Nieduży karpik, ale ładnie jechał. Ładnie się zapiął.
Tak, nęcę dzisiaj tym samym, co wcześniej sypałem, czyli squidem, krabem, ananas i fresh fruity. Do tego pellet i kukurydza. I dzisiaj jeszcze dodałem truskaweczkę z serii Perfect. I tak, w końcu przestało padać. Padało całą noc. Gdzieś koło 9 rano przestało. W nocy miałem około 6 brań. Takie pi, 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 pi. Te małe karpiki tak pociągały. Dwa wyciągłem, takie małe jak wczoraj. I poza tym nic. Rano jak przestało padać, popłynąłem, jeszcze podsypałem. No i czekam dalej. Zobaczymy. Może jeszcze coś uderzy. Jak coś uderzy, to wam pokażę. A jak nie, to do następnego razu. Na razie.